Hej, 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 cześć, to jest Nikro, a to jest Shank i sam środek walki.
<laughs> The rumor mill got it right this time. You are alive.
Co tam glindzi? No strzel w niego! No. Okej. Wow, ile tutaj tych żyć leży po drodze. A ty co to jesteś, jakiś ochrona? W garniturkach teraz będą z tym? No, co to ma być? Ja... No, no i mi przypięli znowu do ściany zasranej jakiejś, nawet której nie ma. A ten to... Nie, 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 o nie, nie mam to życia mogę. No. I mamy pełne. Musiałem zużyć granatę, ale myślę, że to się na mnie w niedługim czasie odrobi. I co, już do niej doszliśmy?
Let me take a look at you. Seven years, and you still look good. That night ruined my life. So that's the little whore?
U, ciachnują.
You may have been the one to cut me, but it was Cesar who tossed me aside as if I were dirt. But I know you're here for only one reason. So let's get this over with.
O, ta tak... O kurde. Uuu, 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 ale mnie jedzie. Nie mogę jej złapać? Co mu się stało? No żal. Przecież ona mnie rozjedzie.
A to ja jeszcze gram na poziomie normal, to po prostu jest jakieś... Typu jakiś słaby, <laughs> niższy poziom trudności, na pewno bym go włączył. No przecież on ma w ogóle wszystkie moje ciosy, bierze i tym mieczykiem swoim odbija, nie wiem, jak to jest możliwe. Jeszcze prosto w nią wpadłem. Może jak ona robi te, te swoje ciosy, ale co to, co to było? Muszę znowu w opcję wejść, bo jak naprawdę nie rozpoznaję. Ona chyba robi to. Czyli prawy control. Blok to jest caps lock. Wal się. No i znowu pewnie nie to użyłem. O ja! Jakaś ona duża jest. To to blok jest. O Jezus. I mnie zabiło. Głupie babsko. Hold block. And press left on right. No, przytrzymać blok, tak? No wiem to.
Let me take a look.
Dobra, sranie w banie. Przestań gadać. Chodź tu. A, przypomniłem się przyciski. O ja, no przecież wiem, dobrze zrobiłem, no. No kurde, będzie mi teraz tak waliła w tą ścianę. I się nie da złapać. Kurde, no po prostu ja nie, nie wiem, o co mi chodzi. Blokuję niby, ale i tak gówno działa.
No i co? No i gówno. No miało odebrać jej życie, a tu gówno. Nie działa. Zabij ją, no. Nawet jej połowy życia jeszcze nie ściągnąłem, nawet jej jednej czwartej jeszcze nie ściągnąłem. Kurde. No co z tego, że to jest unik, ale jak mi ona mnie tym innymi atakami rozwala. No, jednym atakiem mnie kurde wali. No. Kurde, nawet mi... Eee, zabij mnie już. Może checkpointa sobie weźmiemy. Hold block and press left on right. No i co tu mam być? No unik robię.
Let me take a look at you.
A tam bla bla bla. Może będę ze strzelby wiem tylko rypał. Dobra, jak na razie to jakoś idzie, już więcej ściągnąłem niż z poprzedniej. No ale kurde, nie da się tego uniknąć. Nie mam o co się odbić, o żadną ścianę. Kurde, ja z tym swoim zasranym ślizgiem jeszcze mi wjechałem. Dobra, jakoś jej schodzi powoli to życie. No ale mi też schodzi. No a więcej życia ode mnie to jest nie fair play, a ona jest kobietą. No. Ja powinien mieć większą wytrzymałość, chyba nie? Żal. I znowu jednej, no jedną czwartą już ją ściągnąłem jej z życia. A jeszcze zostało i tak sporo. Kurde, ona się szybko wraca. Tamci mi to tak powoli byli. A ta to szybka jest.
Dawaj, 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 padnij. O nie, wpadłem znowu w ten róg, ale na szczęście udało mi się wyjść stamtąd. Ach, teraz skoczyła do góry. Kurde. No a tak ładnie szło, Holender. Mi połowę życia ściągnęła. Kurde. Ja nie mogę. Nie, dobra, przegrałem znowu. Nie wiem, jak ją zabić. No i może to będzie ostatni odcinek z Shanka. Jeszcze mam granaty, może to coś podziała. Masz ryj gówno, kurde. No jeszcze straciłem dwa granaty, ja... Dobra, została trzy pociski w japę. Kurde! Cały czas zapominam, że nie da się skontrolować tego ataku, no. No i dead. No, mówię. Nie da się tego przeskoczyć, ja zawsze to coś przeskoczyć, przecież mnie zabiła przez to. Kurde, ale mi się wkurzyłem.
Let me take a look at...
Już wolę walczyć z tym grubasem o wiele bardziej niż z tą babą. Żryj granaty. Ach. Ja nie potrafię... Dobra, już. No kurde. Zasrany... Sterowanie. Kur... No przecież... Dobra, nie, zmieniam to. Opcje, kontrolki. Gdzie to jest blok? Na pewno nie będzie pod caps lockiem. Na alt cię dam.
No i znowu mi się coś pomyliło. Bo to nie jest to. Nie, no blok. Dobrze. Nie, dobra. Checkpoint. O, o Boże.
Let me take a
Kurde! Wkurde mnie już. Wkurza mnie już to, wkurza. Masz. No. Nie, nie, nie. Teraz wyłączę tą grę.
Let me take a
I zacznę Arkanie nagrywać.
Let
No. Kurde. No kurde, rób ten skłónik, a nie. No i znowu, znowu, jak to możliwe, że ona mnie ciachnęła? Nie! Dobra, udało się jakoś. No ja! To teraz ty będziesz mnie jechała cały czas, babo. Kurde, znowu mi się pomyliły przyciski. No i znowu, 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 znowu! Ona nie wie, czy skacze, czy wykonuje ten właśnie ten dolny. Kurde.
Żryj granaty. Żal. Dobra, doleciał jakoś do niej. Nie! I całe życie! Poszło się wywalić. No. Wow, jakimś cudem się udało. Żryj granata. Żal. Żal. Jak to możliwe? Turlaj się! Turlaj się, a nie! Turlaj się. I żal. Hopaj, hopaj, hopaj. Głupia baba. No masz tak mało życia już. Dobra, jeżeli teraz nie zabiję, to po prostu włączam nagrywanie. Jak ją zabiję, to włączę. No dawaj, dawaj. Nie! Nie mogę sobie pozwolić, by mnie trafiała, no. No, kurde, rób te uniki zasrane, o nie. Dobra, padnę. Padnę. Koniec. Koniec, po prostu zasrana gra, kurde, głupia, za trudna dla małych dzieci takich jak ja. Ja nie mogę, dobra. Jak ją załatwię, to wrócę. Jest, wreszcie się udało, patrzcie. Zaheda z pistoleta. Kurde, dopiero z piętnastym razem mi się udało ją pokonać, to po prostu... Mnie tak wkurzyła ta baba. Cały czas musiałem ją... Tym... Cały czas ją spamowałem atakami, w ogóle maczetą, wszystkim, już mnie tak wkurzyła. Myślałem, że już wyjdę z tej gry, z jakiegoś koda se walnę i będzie już po niej. Ale jakoś się udało. Dobra, więc trzymajcie się z odcinków z tej gry, siema.